He's a lumberjack and he's okay. He sleeps all night and he works all day.
Military flip out.
A.
Niezły dzionek. Serdeczne podziękowania dla partnera tego odcinka, ekipy R R Moto z Torunia, z którymi wspólnie przygotowaliśmy dla Was zarąbisty konkurs na dobry start nowego sezonu. Miejsce przez wielu z Was dobrze znane i bardzo wysoko oceniane, średnia cztery dziewięć na pięć z niemal czterystu Waszych opinii broni się sama. Ludzi, którzy starają się w tym kraju robić coś dobrze, poleca się z przyjemnością. R R Moto rozwiązuje także w tym sezonie problem wybrania się na motozakupy na dwóch kółkach. Na osoby, które przyjadą na motocyklu, czeka prywatny parking, strefa komfortu z miejscem do odpoczynku oraz darmowe dosłanie starych lub nowych ciuchów kurierem do domu. Ekipa R R Moto zadba o Was teraz także we wszystkie soboty, a na osoby, które przyjadą z odległości stu pięćdziesięciu kilometrów lub większej, czekają specjalnie wybrane gratisy. Dla tych, którzy skoczą do Torunia na przejażdżkę i wstąpią do R R Moto, zostawiłem także coś od siebie. pięćdziesiąt pierwszych osób, które zrobi dowolne zakupy i powoła się na mnie, otrzyma zestaw luczynowych gadżetów. W opisie pod filmem znajdziecie pineskę prowadzącą na szosę bydgoską do R R Moto, a więcej na temat samego konkursu oraz nagród zobaczycie już za moment w dalszej części materiału.
Tak, już odpalam wszystko.
Kamera akcja. Nic się nie zrobi. I co, zaczynamy od tych cypelków nad rzeką, czyli od lewej strony, tak?
No chyba.
Dobra.
No na razie trzeba uważać, bo to kurna wszystko jest ubłocone i ulane.
I śliskie. Przecież my na trening nie jedziemy tutaj żaden, nie?
No.
Tylko się przejechać. Co innego wycieczka, co innego na kolanie tu za teraz, nie? O, już się ładnie uchlapało.
Dobry.
Prosto, prosto, prosto.
Prawo, prawo, prawo. Prosto, prosto, prosto.
Prosto, prawo, prosto i...
I,
no.
i potem prosto, prosto.
Mam nadzieję, że tam będzie ładniej trochę. Byleby nie zaczęło lać, to już będzie...
O.
To już będzie coś. No.
Wiesz co ja wypatrzyłem ostatnio? Bo patrzyłem sobie tam, zalogowałem się do tego e pół a pół, moje pojazdy i masz wszystkie pojazdy wyszczególnione, czy mają ubezpieczenia, przeglądy, dane techniczne jakieś i tak dalej.
No. Mhm. No.
I wyobraź sobie, że w którymś momencie tamten Wpisał w Dewilce przegląd powypadkowy.
Jak? Dlaczego?
Nie wiem. Jak wejdziesz w historia pojazdu, to w tym roku jest napisane szkoda, wypadek. I to tak naprawdę nie ma tego jak odkręcić.
Bo jeżeli by było, że on walnął gafę, to wtedy na jego wydruku będzie, że to od niego, tak? Bo on nie będzie nam drukował z cepiku, tylko od siebie.
Normalnie jest rodzaj badania okresowy, nie? Jak będzie dodatkowe tutaj, no to bez określenia terminu powinno być, jeżeli dodatkowe.
Aha.
Dobra, dzięki za informację.
No, na razie, dzięki.
Dzięki. Widzisz, jak to jest przyjemnie?
A, ten gościu jest, jest, jest sympatyczny.
Jeszcze się coś dowiesz, pogadasz. To są fajne tutaj chłopy, sensowne, rozumne.
Brama zielona wstawiona, ogrodzone, jakieś listewki są, widzisz?
A tak, rzeczywiście. Aha, coś, coś ogarnęli. Ale, ale tu już im się nie chciało, tak? <laughs>
Tu na razie.
Posiłki, halo, halo, posiłki. <laughs> A ty kurwa kim jesteś?
O.
Ja? Y, reżyserem kina akcji. Zobacz, jaka tu rzeka płynie z prawej strony.
I z lewej i z prawej.
Desz, kra, kraina deszczowców, co?
Tak. To jest jakiś syf i jakiś brud.
No, wszędzie, zobacz, lewo, prawo pole jest i nawet na polu ludzie już rzucają śmieci.
Tak.
To co, tu stajemy sobie na słonku na chwilę, nie? Bluetooth włącz. No, a teraz w tej podpince już jest kulturka, jak w kocyku, mogę lecieć.
To tu oponka wtrzasnęła? Chyba tak.
No i leży nawet.
A, bieżnik cały.
No, zaczyna się sezon strzelania z opon, nie? To też musimy mieć na uwadze.
A ile mamy do tego Torunia? Nie wiadomo, bo to tak.
Cztery dyszki, cztery dyszki.
A, no cztery dyszki to jesteśmy kurna za piętnaście minut. To jest Ciechocinek.
A, no tak, tu w prawo jest Ciechocinek.
Zdejmę sobie może ten cylinder też.
Zdejmij sobie, mówię, nogami poruszaj, dupę trochę rozprostuj. No i dobra. O, jak milutko. Patrz, jaka siłka wielka, fajna, widziałeś? Oni tutaj mają...
A, kart kartofle.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My chcemy do tamtej ścieżki przy tym i tu jest jakiś przejazd.
Próbujesz.
O, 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 o.
To jest jakaś glina, co to jest?
No właśnie.
To jest jak kurna lód.
Ale to już teraz to już trzeba.
Taka wysypywa.
Może tu być. Popatrz na oponę moją z tyłu.
Wszystko zalepione, na, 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 na twardo.
Rybki, rybki, siedzi tam, zobacz, na tym cypelku właśnie. No i jest gdzie wędkę wrzucić, nie? <laughs> Takie po trzy centymetry to sobie można porobić.
E.
Dziko na takim maluszku.
No.
Perle trzeba trochę więcej dać gazu niż na enduraku.
O kurna, taki tunel dla, dla perły dobry.
Nie będę ci tam napieprzał z tyłu, bo ogłuchnie.
Ej, dźwięk dobry.
Jakby bombowiec z tunelu wyjeżdżał.
A. Ale nam kurna tu koła nie urwał. No mógł jechać chyba, coś mi się tak wydaje.
Nie, zgasł.
A, dobra.
Odpalił jeszcze raz, o, drugie podejście.
Inwestycyjny jakiś tu budują.
Czyli już ktoś zajął cały ten teren?
No widzisz, że już powoli tam w dół.
No, jaka tam dziura jest. Tu jest w dół cały wybetonowany bunkier.
Tam następny taki bunkier, zobacz, z całą bramą.
Ta.
Tam już przez most nie można. Widzisz, na moście stoi żółta tabliczka, teren wojskowy.
Ta.
Bez strzelania wejście grozi śmiercią. Normalnie chodzi.
Tu już nie jest strefa strzelania. Teren wojskowy, military keep out, no entry.
Aha.
Ole tu śmieci na... Zobacz.
Pieprzoną. A.
Tu oknami włażą, widziałeś?
A i tamtą wywalonym tą dziurą.
Tak, no jak już nadjechaliśmy, to możemy to rzucić okiem.
No to nic nie ma.
W lewo masz jeszcze te i pewnie się dalej gdzieś idzie w ten kompleks.
A.
Ale dewilka na gumie to jest widok, który raduje moje serce, nawet nie wiesz jak, no. <laughs>
O, tego mi trochę brakuje, żeby pojechać na jakieś zbióry tak na spokojnie, jak tam w Bieszczadach i na trawce się na chwilę położyć, zjeść sobie coś. Kurde. A tu mieli chyba za dużo tych kurna wojskowych starów i innych tych opon. Ekologiczną sobie zrobili wystawkę. COVID dziewiętnaście, no ciekawe.
Kurwa mać, ty.
Widzisz, tu, tu się jednostka zaczynała, jest brama i stara buda. Artyleria, Bóg wojny. Zakaz ruchu, przebywanie grozi śmiercią i tak dalej. Aha.
Tamtą stronę?
To trochę stoi sprzętu, lewo, prawo.
Gościu karabin na plecy zarzucił.
No dość ciekawym miejscu byliśmy.
Tam grozi śmiercią, tu grozi śmiercią, nie wiadomo w sumie gdzieśmy wjechali.
Że oni jeszcze do końca.
Ten z przyczepą, ten z przyczepą, zobacz.
A tu drugi. Co tu się zgrane? Tu jakieś jest...
Tu same z przyczep, to my musimy sobie przyczepy kupić też, zobacz to.
No ale tu jesteśmy z widokiem. No jak blisko jest, kurna, to stare miasto, po drugiej stronie Wisły.
Siemano, cześć. Cześć. A to koryto fajne, nie wiem, czy to kupa płynie, czy nie, ale takie koryto na przestrzał se na gumie polecieć, to by było fajnie, nie? Dobra, zjeżdżamy trochę i tam.
O te domki kempingowe na wczasy tu przyjechać, trochę dyskusyjna sprawa.
Ale to przystanek blisko.
A. No, możemy sobie tutaj się włączyć jakoś ładnie.
<laughs> Przed autobus chodź, ta. Nitowania, spawania.
O, naprawy chyba, no, chyba się most, że tak powiem, przekorodował.
No. O, młoteczek, to jest fajny młoteczek.
A. O.
A gościu se siedzi tylko na tyłeczku w sweterku, widziałeś?
No.
Nawet mu brewka nie tyknie. A ja kurna z tym ręcznym czterdziestokilowym.
No tak.
O, do, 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 do. No zobacz, kolego.
No.
No im podremontowali to widzisz, kurna.
Zielone, zielone, wszyscy czekają. Szambiara dobrze na lewym pasie też se daje radę.
Nie, tak.
Oni są już tutaj.
Już otwarte, sześćset pięćdziesiąt metrów.
Koronę już widać złotą, ja pierdykam.
No.
Jak tak, to tak.
Tam się tor zaczyna.
To tam jest tor?
Tor żużlowy, po grzechu. Wiedziałem, że takie zdrożały, chyba że na tych stacjach mają takie ceny, kurna, cztery złote wafelek.
I za jednego Grześka cztery złote?
Tak.
O kurna.
Dobra, jedziemy na koronę.
Full opcja korona. Jak lunapark jakiś, nie?
No.
Zobacz. A?
Tu teraz w pandemii większość muzeów w Polsce dostaje jakieś śmieszne, to buduje Rydzyk muzeum, dostaje z ministerstwa pełną kasę.
No. Można?
Można. A to jest ta jego szkoła medialna.
W S K. I tu się studiuje, czy co tu się robi?
Tak, studiuje się, to jest wyższa szkoła medialna. Po prawej tężnie, też wybudowane. Firma handlowo-usługowa Agatka.
Jacek i Agatka poznali się w szkole. Ona była dobra z matmy. <laughs> Ale do modlenia się to musi być ze złota korona na wierzchu. No inaczej to nie pomodlisz, no.
To tutaj ten PiS przyjeżdża, w tym kościele się spotykają, co te mają tańce, za ręce to się trzymają, Kingi natrzepali. No widzisz, to jest stworzył sam własną atrakcję turystyczną.
I'm gonna go build my own theme park.
Każda rodzina czyta, widziałeś? Nie co druga, nie co trzecia. Fajny biznes. Chcesz się ścigać, to na torze. Zwolnij. To tu się ścigają na tej drodze?
O, są mokradła jakieś. Tu pizzeria Don Corleone. Dobra, czyli tu mamy Zahira i manekina, w razie czego.
pięćset metrów w prawo i jesteśmy. Ja nie wiem, jak my to zjemy, co prawda. Oni dają ci w zamkniętym pudełku i wypad.
Taki typ torowy.
Może chociaż na tej ławce byśmy mogli usiąść, nie? Tu gościu wcina. Generalnie to tu cisza, spokój. Przecież teraz to powinni tu za***ać, trąbić wszyscy na siebie, nie?
Jest siedemnasta godzina, to już godziny szczytu są.
Na zlot motocyklowy to dobrze trafiliśmy? No to dawaj, to się pakujcie.
Jak za głośno będziecie jechać, to możecie jajem dostać.
Jajkiem? Ale to już czekają, w ręku mają? Bo to zanim ktoś do lodówki po jajko poleci, to już nas nie będzie. Będziemy po cichutku. <laughs> A gdzie jest reszta towarzystwa? Kolegów zgubiłeś wszystkich. Będą jajkami rzucać w nas? Może jakaś, może jakaś wiekopomna tradycja tutaj toruńska.
Miejska znowu. A, ktoś tak siedzi, siedzi.
Dzień dobry. C D zmienia.
A że nikt nie...
Siemano. A to to jest taka ich trochę pietryna, nie? Dnia ani godziny nie znasz. <laughs> Ładne te aprilka, nie? Co tam patrzysz?
Debile, debile, tak.
Patrzysz tam części? Które części by tam już podebrać? Widać z daleka, że zadbana. A to ten most trochę w lepszym stanie jest.
Możemy podjechać na ten tor, zobaczyć jak to wygląda.
Tylko tak jedźcie, żeby pół towarzystwa nie zgubić. Tu mamy sto dwadzieścia pięć.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
Zapomina migacza wyłączyć. O, <laughs> o Jezus. Ale mnie skurcze w łapę łapią lewą.
To trochę popracowałeś.
No wczoraj jeszcze ją ćwiczyłem mocno. <laughs>
To na tego, na, na gościa, lewą.
Na tajemniczego nieznajomego. <laughs>
Jeżeli to jest, nie jest to taki...
Ale może taki jest urok Ducati. No pamiętasz te panigalki, nie? Też tak samo, jakbyś workiem kurna gwoździ napierdzielał.
Tak, tak.
Trochę dojazd jest na tor taki jak na tego Wallrawa, nie?
A, te małe, widzisz po prawej? Jeżdżą sobie na tych małych, tych R C.
Dzień dobry.
No to będzie, że on, zobacz, że on jest brudny, jest cholera. Przez to, że tu samochodami jeżdżą, to tutaj błoto i pioch normalnie jest.
Do tej pory to było tak, że można było sobie wjechać, dając gościowi na budce dwie dychy i jeździłeś do bólu.
A, tu jest ten tor, e, ten kartowy, widzisz po prawej.
Tu chodź do nas! No to ciebie nie będzie na zdjęciu?
No ktoś się musi poświęcić.
To może ja wam zrobię.
Jest chętny.
O, jest bohater.
O, teraz każdy pojedynczo.
Podejrzane, podejrzane.
A pan nie jest z policji?
<laughs> Bóg zapłać! Teraz to już odpocząć, jakby się dało, to jakąś herbatkę. Dobra, tu się rozwalimy. No. O, slipstream mój. Cóż, dawaj podmieniamy na świeżego. Ale taka szczuplutka, ale zobacz, nie? Zadbali, żeby Foxa spodnie mi się kurna podarły. No ale to każdy, każdy by się podarły, <laughs> tak? No to tak jak ty, jak spaliłeś o kolektor, no nie? No to już nie wina spodni generalnie. No tak. No ciekawe, czy by rok ciochrania się po asfalcie na pitach wytrzymało. Tak jak wspominałem wcześniej, nie zapomnieliśmy o Was i wspólnie z RRmoto przygotowaliśmy dla Was kilka bardzo fajnych rzeczy na dobry start nowego sezonu. Mamy trzy poziomy nagród przewidziane dla pięciu farciarzy. Dwie osoby będą mogły wybrać dowolny model i rozmiar rękawic z aktualnej oferty marki Shima. Dwie kolejne osoby otrzymają nowe buty Shima Exo w wersji wentylowanej. I jedna dodatkowa osoba, szef wszystkich farciarzy, będzie mógł wybrać sobie dowolny model oraz rozmiar kurtki od tego samego producenta. Warunki udziału w konkursie znajdziecie w opisie pod filmem i przypiętym komentarzu. Powodzenia, my ruszamy dalej.
I tak, dobre, dobre kilometry dzisiaj, nie?
Ta, fajny wyjaździk wszedł.
A ludzi rzeczywiście bardzo mało, nie? Bo...
Nie, widać, że coś jest. Zresztą przecież jest zimno jeszcze na razie, nie? To nie jest lato.
Tak.
Latem to myślę, że mimo pandemii to i tak ludzie powyłażą, no bo już nie dadzą rady, nie?
Objedźmy sobie te uliczki tutaj. Tu jest to więzienie po prawej stronie.
My se tu fanfaramfa, a tam ktoś kurna przez kraty, nie? Wygląda.
I widzisz, tu to wszystko po lewo odcięli zakazami ruchu. Bo... Aha, dobra.
Zobacz, jak się gościu świeci, ty, ja pierdykam, zobacz.
A, to dziewczynka się założy.
Bo się świeciła jak ufoludek, to już wie. Dobro miała kurteczkę.
Tak. Puściutko, zobacz, tu chyba jakiś ratusz mają. Sex Shop Market.
Sex shop używane. <laughs> O, motory jadą, zobacz.
I to tryplaki dwa? Co to jest?
Nie, to nie tryplaki.
Nie, R...
Ścigacze wyszły, kurna, ale będzie się działo.
Kurna, na miacho.
Zobacz, jak chłopaki wypruli daleko.
No, no widzisz, nie dał rady i musiał odpuścić w pewnym momencie.
Nie, koniec końcem bardzo przyjemny dzionek, super się udało.
No, pogoda dopisała, to najważniejsze.
Za, za... To czerwone jest, Szymuś, całe. Ło, kurna, jak rozpuszczona guma do żucia. Coraz zimniej, nie? Do trzech pewnie spadnie. Jakby mieć teraz te ciuchy z włączeniem tego grzania swojego, a są te takie, że nie musisz całych kurtek kupować, tylko po prostu wkłady sobie kupisz i jedziesz w tym, co masz?
Nie mam pojęcia, w ogóle nie sprawdzałem tego.
To musimy sprawdzić, o co chodzi.
Na trzy minuty. Okienko też zamknięte?
No chyba tak, nie? W ogóle jakoś tak ciemno jest dziwnie.
Przed chwilą zgasili światła.
Przed, przed chwilą zgasili.
A, czyli już jakby...
A, kaput.
pięć minut temu, czy tak.
No to lecimy.
Life's a bitch and then you die. That's why we get high, cause you never know when you're gonna go.
Toss a coin to your witcher, O Valley of Plenty, O Valley of Plenty, oh.
Co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.